Cześć, witam Was na moim kanale, ja jestem Arisu i dzisiaj przychodzę do Was z dosyć innym filmem, ale już widzicie pewnie wszystko po miniaturce, a mianowicie KUROSHITSUJI, czy warto obejrzeć i również jak oglądać, tak więc zaczynamy. I tak, ja ogólnie obejrzałam wszystkie trzy sezony KUROSHITSUJI i tu sobie oczywiście wszystko jak zwykle napisałam i przejdę przez każdy sezon, ale no, chciałam powiedzieć, że tu będzie mało, ale są w sumie dwie strony. Ale okej, pierwszy sezon ma 24 odcinki, drugi ma 12, a trzeci ma 10. Łącznie jest 46 odcinków. Każdy odcinek oczywiście standardowo trwa od tam 23, 24 do 25 minut. Jeżeli chodzi o fabułę, fabuła jakoś wybitnie się nie no w sensie różni się w zależności od jakiego sezonu, ale ja Wam przedstawię fabułę pierwszego sezonu. Akcja toczy się w Anglii w czasach wiktoriańskich. W posiadłości Phantomhive pracuje piekielnie dobry lokaj Sebastian. Jego panem, a zarazem ostatnim potomkiem rodu Phantomhive oraz popularnej firmy zabawkarskiej i cukierniczej jest Ciel. Po stracie rodziców zawiera pakt z demonem, na mocy której sprzedaje swoją duszę w zamian za służbę demona oraz pomoc w zemście na sprawcach śmierci jego rodziców. I głównie tak właśnie wygląda cała fabuła, po prostu nasz Ciel, który ma 12 lat, postanawia zawrzeć pakt z diabłem i daje mu swoją duszę, w zamian za to chce wiedzieć, kto tak naprawdę zabił jego rodziców. Dowiadujemy się tego na samym końcu. Jakbym miała ogólnie teraz, już tak na wstępie porównać KUROSHITSUJI, to mam tak strasznie mieszane uczucia i mi jest tak ciężko w ogóle, bardzo było ciężko mi ocenić to anime. Przedstawię Wam tutaj właśnie pierwszą część odcinkowo, jak to wygląda, bo tam naprawdę potrafi być tak pogmatwanie, ale tak, od pierwszego do szóstego odcinka jest to niby zgodnie z mangą. Ja mangi nie czytałam, więc nie wiem. Od 7 do 12 odcinka są to filery, od 13 do 15 jest to manga i od 16 do 24 nadal są filery. Czyli pierwszy sezon jest połączeniem odcinków zgodnie z mangami, ogólnie zrobiony na podstawie mangi i filerami. I ja, tak jak mówię, nie czytałam KUROSHITSUJI, rzekomo jest dużo, dużo lepszy niż anime i się nie dziwię, nawet teraz bym mogła powiedzieć, że na pewno jest dużo, dużo lepsze, bo anime naprawdę ma dobry potencjał, aczkolwiek sądzę, że nie do końca ten potencjał dobrze wykorzystali. Okej, przejdziemy sobie do pierwszej części, czyli do po prostu KUROSHITSUJI 1. Przede wszystkim pierwszy sezon to głównie są przedstawione postaci i ogólnie cały zarys fabuły i tego, gdzie się znajdujemy. Nie ma tam jakiegoś wielkiego szału, poznajemy po prostu całe otoczenie i co tam się dzieje. Ogólnie pierwszy sezon to głównie są odcinki takie, że no, każdy odcinek jest o czymś innym albo dwa odcinki o jednej tematyce wspólnej, a potem się to wszystko zmienia i jest, ja ogólnie, jak wiecie albo nie wiecie, ja nie przepadam za tego typu anime, gdzie Przykładowo jest 24 odcinki i co dwa odcinki się zmienia tak jakby cel, koncept, nie wiem, jak to powiedzieć, że przykładowo w pierwszych dwóch odcinkach oni ratują kogoś tam, w kolejnych dwóch odcinkach oni muszą siebie ratować, w kolejnych dwóch odcinkach dowiadują się o czymś tam, w kolejnych dwóch odcinkach, nie wiem, królowa ma jakiś problem, pomagają, kolejne dwa odcinki jest jakiś konkurs, takie... No ja po prostu tego nie lubię, takiego wymieszania wszystkiego, wolę mieć całą jedną historię, fabułę przedstawione w wszystkich odcinkach, a nie wszystko pomieszane, ale no rozumiem, że są takie anime i też one mają swój urok. Przede wszystkim anime jest mocno kryminalne, można by je również zaliczyć do dramatu, do horroru może nie do końca, ale na pewno do fantasy. Aczkolwiek ja najbardziej tutaj wyczułam właśnie kryminalny, słaby kryminał, taki delikatny. Więc tutaj nie można się doszukiwać, że będzie naprawdę kryminał, że będziemy rozwiązywać jakąś zagadkę. Jeżeli chodzi o pierwszy sezon, był po prostu spoko, głównie przedstawienie postaci, przedstawienie całej fabuły, zarysu. Tak jak mówię, no nie podobało mi się to, że ciągle są zmieniane wątki. To jest takie, no takie średnie po prostu. Nie wiem, czy w mandze jest tak to fajnie przedstawione, czyli tak jak ja lubię, czyli jeden cel i idziemy do tego celu i jakieś tam wątki powpadają, dochodzą. No niestety tutaj tego nie ma, jest po prostu jakoś tak, no dziwnie, wymieszane to, ktoś się pojawia, ktoś znika, potem to, potem tamto, potem przychodzą nam filery, które w ogóle wszystko jeszcze rujnują i zmieniają. No tak jakby pierwszy sezon jest taki, no jest spoko, no nie mogę powiedzieć, że nie. Przede wszystkim bardzo mi się spodobało w całym tym anime klimat. Ja ogólnie bardzo lubię właśnie taką w Anglię, taką XVIII, XIX, XX-wieczną. No mi się po prostu przyjemnie oglądało właśnie za klimat, za to, jak to jest przedstawione. Przede wszystkim historia również jest ciekawa, bo jednym z głównych bohaterów jest Sebastian. O ile nie główny, no bardziej główny bohater, czyli demon, więc naprawdę, naprawdę ciekawe. Drugi sezon już moim zdaniem był troszeczkę lepszy. On miał 12 odcinków, z tego co pamiętam, tak, 12 odcinków. I bardziej podobało mi się to, że był jeden wątek i całe te 12 odcinków było właśnie poświęcone na ten wątek. Nadal dzieje się to wszystko z głównymi bohaterami, czyli z Cielem, Sebastianem, wszystko dzieje się w tym samym miejscu, nadal w Anglii, w tej Anglii wiktoriańskiej, więc super, ale przede wszystkim jest jeden wątek, któremu poświęcono naprawdę dużo, dużo czasu i mi się no dużo bardziej podobało i dużo lepiej mi się to oglądało, gdzie nie mam dwóch odcinków byle jak zrobione, byleby było, tylko mam naprawdę 12 sensownych odcinków. Fajnie ogólnie rozbudowana fabuła. W drugim sezonie też było bardzo ciekawe postacie, chociaż mi ogólnie nie do końca przypadł drugi. Nie wiem co, ale jakoś tak nie do końca. Niektóre wątki były takie, że może nie wątki, ale ogólnie fabuła nie była aż tak dobrze opowiedziana i rozwinięta i przez to miałam momentami zagwozdkę, co się dzieje w danym anime, ale tak to wymieszali, że było po prostu ciężko się połapać. Więc no drugi sezon spoko, dużo lepszy chyba niż pierwszy, chociaż pierwszy ma ten taki swój klimat. Ciężko mi jest naprawdę porównać, bo no z jednej strony jest słaby, z drugiej strony jest fajny.
Nie wiem, naprawdę nie wiem, jak to opisać, ale drugi, no po prostu spoko, spoko sezon. Trzeci sezon jest chyba moim ulubionym i jakbym miała chyba podsumować te wszystkie trzy sezony, to no trzeci jest chyba najlepszy. Trzeci sezon ma 10 odcinków i tak jak w przypadku drugiego sezonu, całe anime, ogólnie cały ten trzeci sezon jest poświęcony jednemu wątkowi, czyli coś, co ja bardzo preferuję. I w tym przypadku akurat trzeci sezon jest najlepszy, bo jest najciekawszy, ma bardzo fajnie rozwiniętą tą fabułę. Może ona nie jest idealna i perfekcyjna, ale jest dużo, dużo ciekawsza i bardziej zrozumiała od drugiego sezonu. A pierwszy to, tak jak mówię, takie główne zapoznanie się z całym anime i światem. Więc ogólnie jakbym miała tak porównać, to chyba trzeci najlepszy i chyba ex aequo pierwszy i drugi, bo naprawdę ciężko mi cokolwiek powiedzieć i jakoś to dopasować, ale trzeci definitywnie chyba najlepszy. Podsumowując, anime oglądało się dosyć spoko, były ciekawe postaci, fabuła również nie była aż tak najgorsza, chociaż mogli ją trochę lepiej rozwinąć. Kreska również nie była niczego sobie, tak samo jak muzyka, więc ogólnie spoko anime, ale jakiegoś wielkiego szału tutaj nie było. Gdyby lepiej rozwinęli fabułę, gdyby nie było tyle tych fillerów, albo niech te fillery byłyby lepsze, to byłoby dużo, dużo lepiej. Ale co <laughs> najważniejsze, to kolejność. Ponieważ ja oglądałam pierwszy sezon, drugi sezon i trzeci sezon. Aczkolwiek no, po obejrzeniu tych wszystkich sezonów stwierdziłam, że lepiej byłoby oglądać troszeczkę inaczej te sezony. I już właśnie przechodzimy do pytania, jak oglądać Kuroshitsuji. A mianowicie tak, na samym początku oglądamy pierwszy sezon i albo oglądamy cały pierwszy sezon, albo oglądamy do 15 odcinka. Czyli mamy do wyboru obejrzeć cały sezon albo do 15. Potem oglądamy sezon trzeci, bo sezon trzeci dzieje się właśnie po 15 odcinku w pierwszej serii. Po obejrzeniu trzeciego sezonu najlepiej dokończyć, albo właśnie dokończamy 16, 17, 18, no po prostu resztę pierwszego sezonu i potem przechodzimy do drugiego. Jakbym ja miała teraz jeszcze raz oglądać, to obejrzałabym pierwszy sezon, trzeci i drugi. I moim zdaniem tak jest najlepiej, ze względu na to, że drugi sezon jest zakończeniem, a trzeci sezon wyszedł po drugim sezonie i jest on właśnie w środku pierwszego sezonu. Dziwne, niezrozumiałe dla mnie. Mogli po prostu nazwać ten trzeci sezon, nie sezon trzeci Kuroshitsuji, ogólnie się inaczej nazywa, się nazywa jakoś tam cyrk, coś tam, coś tam. Aczkolwiek moim zdaniem lepiej by go po prostu nazwali, nie wiem, 1,5? Naprawdę nie wiem. Jeżeli chcecie oglądać, to pierwszy sezon, trzeci i drugi, tak byłoby najlepiej. Jeżeli chcecie zachować kolejność, no to wtedy 16 odcinków pierwszego sezonu, trzeci sezon, 16, 16, 17, 18, 19, 20, 24, tak do końca pierwszego sezonu i dopiero potem drugi sezon. Tak więc mam nadzieję, że film Wam się spodobał i my oczywiście widzimy się w kolejnym odcinku, więc pa pa!